Adamoko dwanaście, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy z Adamem w Minecraft. I w tym odcinku idziemy po diaksy! Cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Mamy już dziewiętnasty poziom, tak jest. Pięknie. Ym, a dwadzieścia jeden diaksów, także dziewięć to idzie na same E Q. Tak, wyliczyłem sobie. I potem resztę możemy zrobić zbrojkę. Chociaż ja tam zbroję wolę to w sumie. Wolę w sumie zrobić ten. Um, nie zbroję, tylko... No, jak to się nazywa? O kurde! Shit! What the fuck? Tylko teraz będę miał mały problem z znalezieniem przejścia do domu. Ale już, już jestem przy domku. Tak, jesteśmy sto dwadzieścia dwa. Tutaj złoto. Mogę wziąć. Tutaj żelazo. Tego nie wszystkiego tutaj nie wykopywałem w ogóle, bo to nie miało sensu. Ale tutaj wykopać mogę. Aha, okej. Tutaj wungiel. Jeszcze może dzisiaj będzie z serwera filmik. Ale sądzić nie sądzę, bo nie jestem pewien. Sorry, że tak kopię kilofem ten. No jak to się nazywa, wungiel. Ale mnie się nudzi. Nie mam na co żelaza wykorzystywać. I jak ten, jak mnie będą wołać, to muszę zrobić ściany cię. Zium, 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 dwudziesty poziom. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. O żelazo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Lol, ale dużo, dużo żelaza. Raz. Tylko że nie dziwcie się, że jeżeli na serwerze będę miał już całe diaksowe kunie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk, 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 cyk.
Cyk. A tak w ogóle ile już nagrywam? Nie wiem, ale sobie zrobiłem cięcie, to w sumie nie tak długo. Ale teraz dojdę do domku, zrobię cięcie, zobaczę, ile to nagrywam i raczej będę wiedział. Tego żelaza już nie biorę, nie ma. Nie potrzebuję. Aha, jak widzicie, mam na sobie żelazne kół, ponieważ no, nagrywałem odcinek, niedużo żelaza znalazłem, no ale mi się nie nagrał. Cyk, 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 cyk. Mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I w sumie mogę sobie zrobić na pewno napierśnik żelazny, a resztę diaksów sobie zostawię. Znaczy diaksowy, sorry, napierśnik. Ym. No, jak już mam dwadzieścia siedem żelaza, więc